Sławomir Mrożek, jeden z najbardziej znanych polskich pisarzy, autor licznych satyrycznych rysunków, opowiadań i dramatów. Najbardziej zapamiętany jest jednak z Tanga, który napisał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, będąc już na emigracji. Dzisiejsze nagranie będzie dotyczyło tła historycznego tanga Sławomira Mrożka, choć tło będzie odgrywać mniejszą rolę niż w innych utworach omawianych na egzaminie A-level, takich jak Katyń Andrzeja Wajdy, Przypadek Krzysztofa Kieślowskiego czy Popiół i Diament Jerzego Andrzejewskiego, to jednak warto przyjrzeć się czasom Sławomira Mrożka, choćby nawet z tego tytułu, że tango nazywa się parabolą polityczną. Przypomnijmy sobie, co to znaczy termin parabola. Jest to opowieść o charakterze dydaktycznym, czyli taka opowieść, która w sposób symboliczny mówi nam o jakiejś prawdzie moralnej. Zatem jak wyglądała Polska i świat, w którym żył i tworzył Sławomir Mrożek? Przybliżę Wam pokrótce kontekst historyczny tamtego okresu, a Wy sami spróbujcie ocenić, czy tango rzeczywiście odzwierciedla społeczeństwo tamtych czasów. Zacznijmy od Polski po wojnie. Lata powojenne przyniosły ogromne zmiany w Europie. Decyzją wielkich mocarstw, tak zwanej Wielkiej Trójki Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz Związku Radzieckiego, Polska znalazła się w strefie wpływów Stalina. Stało się to podczas konferencji w Jałcie na Krymie w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku utworzono tak zwany Tymczasowy Rząd Jedności Narodowej. W jego skład wszedł między innymi były premier polskiego rządu na uchodźstwie Stanisław Mikołajczyk, który objął stanowisko wicepremiera. Na czele tego rządu stanął jednak prokomunistyczny socjalista Edward Osóbka-Morawski. W efekcie tego U S A i Wielka Brytania cofnęły swoje uznanie dla polskiego rządu na uchodźstwie w Londynie. Od tego momentu przez następne pięćdziesiąt lat istniały równolegle dwa polskie rządy, jeden w kraju, kontrolowany przez komunistów, oraz drugi na uchodźstwie z siedzibą w Londynie. Ten dualizm polityczny symbolizował głęboki podział, jaki dotknął Polskę w czasach zimnej wojny. Wkrótce odbyła się konferencja poczdamska, podczas której Bolesław Bierut, późniejszy pierwszy sekretarz partii, zobowiązał się do przeprowadzenia wolnych i nieskrępowanych wyborów. Zanim jednak do nich doszło, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przeprowadzono tak zwane referendum ludowe.
które nazwało się, zwało się tak zwanym trzy razy tak, które miało być swego rodzaju sprawdzianem poparcia społeczeństwa dla komunistów. Obywatele mieli odpowiedzieć na pytania dotyczące zniesienia Senatu, nacjonalizacji gospodarki oraz utrwalenia zachodniej granicy Polski na Odrze i Nysie Łużyckiej. Wyniki referendum zostały jednak sfałszowane. Oficjalnie ogłoszono, że społeczeństwo głosowało trzy razy tak, co uznano za wyraz poparcia dla obecnej władzy. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przeprowadzono wybory parlamentarne, które również zostały zmanipulowane. Komunistyczny blok Stronnictw Demokratycznych obejmujący P P R, czyli Polską Partię Robotniczą, i P P S, czyli Polską Partię Socjalistyczną, stosował różne formy nacisku, aby zniszczyć opozycyjne Polskie Stronnictwo Ludowe, czyli P S L, pod przywództwem Stanisława Mikołajczyka. Działania te obejmowały zastraszanie opozycjonistów, demolowanie lokali wyborczych P S L-u, unieważnianie list kandydatów P S L w dziesięciu okręgach oraz mordowanie działaczy. W sumie zginęło ponad sto czterdzieści osób związanych z P S L-em. Sfałszowane wyniki wyborów dały zwycięstwo blokowi demokratycznemu. W kolejnych latach nastąpiła konsolidacja władzy P P R i P P S-u. E, P P R i P P S połączyły się, tworząc w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą, czyli P Z P R, która stała się jedyną legalną partią polityczną w Polsce. Wzorem innych krajów bloku wschodniego wprowadzono system monopartyjny oparty na dyktaturze, terrorze i ucisku społeczeństwa. Polska stała się państwem zależnym od Związku Radzieckiego, rządzonym przez osoby wyznaczane przez Moskwę. Był to system, w którym interesy Z S R R były ważniejsze niż potrzeby samej Polski i jej obywateli. Co jeszcze warto powiedzieć? W praktyce to, było taki, to był taki paradoks tej całej sytuacji, ponieważ w praktyce partia miała większy wpływ na losy kraju niż oficjalne stanowiska państwowe. Absurdalna sytuacja polegała na tym, że pierwszy sekretarz P Z P R oraz kierownictwo partii mieli większą władzę niż premier czy inne organy państwowe. Oficjalnie Polska Rzeczpospolita Ludowa, czyli P R L, zaczęła funkcjonować miesiąc później po wyborach, czyli dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, choć sama nazwa P R L została formalnie wprowadzona dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku.
Zmiany powojenne to nie tylko przekształcenia ustroju politycznego, ale także istotne zmiany geograficzne. Na konferencji w Poczdamie decyzją Wielkiej Trójki U S A, Wielkiej Brytanii i Z S R R Polsce przyznano dawne ziemie niemieckie leżące na wschód od Odry i Nysy Łużyckiej. Obszary te, znane później jako ziemie odzyskane, włączono do Polski jako rekompensatę za zniszczenia wojenne wyrządzone przez Niemców. Na mapce tutaj zaznaczone są one w kolorze pomarańczowym. Nazwa ziemie odzyskane była wynikiem komunistycznej propagandy, która głosiła, że tereny te należały do Polski w średniowieczu. W rzeczywistości jednak do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamieszkiwali je głównie Niemcy, z wyjątkiem niektórych regionów, takich jak Górny Śląsk. Równocześnie Polska utraciła Kresy Wschodnie, czyli Wileńszczyznę, Wołyń, Podole oraz dwa ważne ośrodki kultury i nauki, Wilno i Lwów. W rezultacie te wymiany, tej wymiany granic Polska raczej straciła niż zyskała. Szacuje się, że ubyło jej około jednej piątej terytorium. Na mapie map, tereny, które straciliśmy, są zaznaczone w kolorze popielatym. Zmiany granic spowodowały masowe migracje i relokacje ludności. Polacy z Kresów Wschodnich zostali przesiedleni na tak zwane ziemie odzyskane, podczas gdy Ukraińców, Białorusinów i Litwinów przesiedlono do Z S R R, a Niemców do Niemiec. Te przesunięcia ludności radykalnie zmieniły strukturę społeczeństwa. Polska, która przed wojną była państwem wielonarodowym, stała się niemal jednolita pod względem narodowościowym. Co więcej, druga wojna światowa przyniosła ogromne straty demograficzne. Wymordowano nie tylko miliony Żydów, ale także polską inteligencję. W rezultacie populacja kraju zmniejszyła się o około trzydzieści procent. Komuniści doskonale zdawali sobie sprawę, że nastroje społeczne w Polsce nie są im przychylne. Aby w jakimś stopniu kontrolować społeczeństwo, wprowadzili cenzurę. Na czym ona polegała? Była to manipulacja dostępem do informacji. O pewnych wydarzeniach, takich jak katastrofy górnicze czy powodzie, w ogóle nie informowano, natomiast inne tematy przedstawiano w sposób wybiórczy i fragmentaryczny. Na przykład o pewnych rzeczach zawsze mówiono pozytywnie, a o innych negatywnie. Chodziło o to, by zniekształcać obraz rzeczywistości, tak aby Polacy nie mieli pełnego dostępu do prawdy i nie mogli samodzielnie wyrobić sobie opinii.
Celem tego działania było kreowanie wizerunku P R L u jako państwa pełnego sukcesów, w którym obywatele są szczęśliwi, a władza dba o ich interesy. Propaganda miała również umacniać pozycję P Z P R jako rzekomego wyraziciela woli ludów. Nad cenzurą czuwała specjalnie powołana w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku instytucja Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Jakby jeszcze tego było mało, w, ty-, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Polsce wprowadzono oficjalny nurt w sztuce zwany socrealizmem, który obowiązywał przez około sześć lat i formalnie zakończył się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Jego głównym celem było wspieranie nowego ustroju poprzez sztukę. W praktyce oznaczało to monopol państwa na twórczość artystyczną oraz kontrolę nad artystami. Ta komunistyczna partia, to komunistyczna partia decydowała, kto mógł funkcjonować jako artysta i jakie dzieła mogły być tworzone. Socrealizm dotyczył, dotyczył wszystkich dziedzin sztuki, a jego symbolem stał się Pałac Kultury i Nauki w Warszawie, widoczny tutaj na slajdzie, e, znienawidzony zresztą przez samych warszawiaków. Twórczość w tym nurcie musiała spełniać określone kryteria. Była realistyczna, czytelna i zgodna z zasadami logiki oraz zdrowego rozsądku, czyli żadna awangarda, kubizm, em, abstrakcjonizm, em, nie był, em, nie był aprobowany. Tematyka miała skupiać się na ludziach pracy, ich poświęceniu dla idei komunizmu i sukcesach gospodarczych, pełniąc funkcję mobilizującą i propagandową. Narzucona ideologia i ograniczenia artystyczne miały swoje konsekwencje, które najdobitniej ujawniły się podczas wydarzeń czerwcowych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Poznaniu. Był to pierwszy w P R L u masowy protest robotników, brutalnie stłumiony przez władze. Protest miał przede wszystkim podłoże ekonomiczne. Wbrew propagandzie sukcesu gospodarka P R L miała poważne problemy. Wśród robotników pojawiały się także hasła polityczne nawołujące do uniezależnienia Polski od Z S R R. Te wydarzenia pokazały, że narzucone ograniczenia i propaganda nie były w stanie w pełni zdusić społecznego niezadowolenia. No dobrze, to była Polska. Ale również na świecie działy się inne ciekawe rzeczy. Świat w czasach, gdy żył i tworzył Sławomir Mrożek, przechodził dynamiczne przemiany, które dotyczyły zarówno polityki, jak i obyczajowości.
W Stanach Zjednoczonych jednym z najważniejszych ruchów społecznych była walka o prawa obywatelskie, której celem było zniesienie segregacji rasowej. Liderem tego ruchu był Martin Luther King. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku, w latach, przepraszam, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku U S A wciąż były krajem opartym na systemie społecznym przypominającym apartheid, ale, ale dekada lat sześćdziesiątych przyniosła pierwsze sukcesy w walce o równość rasową. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte dwudziestego wieku to także czas rewolucji obyczajowej i seksualnej w krajach zachodnich. Ruchy społeczne, takie jak druga fala feminizmu, stawiały sobie za cel walkę o równość płci. Kobiety, które już wcześniej uzyskały prawa wyborcze, domagały się pełnej równości w życiu zawodowym i społecznym. Nadal było widoczne, że istnieją pewne problemy. Głównymi problemami był ograniczony dostęp do wielu zawodów, niższe wynagrodzenie w porównaniu z mężczyznami wykonującymi tę samą pracę, a także stereotypowe postrzeganie roli kobiet, które miały przede wszystkim zajmować się dziećmi i domem. Druga fala feminizmu wprowadziła kobiety na scenę polityczną, zwłaszcza w krajach zachodnich, gdzie działały głównie w ramach partii lewicowych. Rewolucja obyczajowa przyniosła także zmiany w podejściu do małżeństwa i seksualności. Coraz więcej osób decydowało się na nieformalne związki, liczba rozwodów rosła, a związki partnerskie zaczęły być postrzegane jako akceptowalna forma relacji. Powstały również subkultury młodzieżowe, z których najbardziej znanym ruchem byli hipisi zwani dziećmi kwiatów. Ruch ten wyrażał sprzeciw wobec wojny w Wietnamie oraz protestował przeciwko materializmowi i braku autentycznych relacji międzyludzkich w zachodnich społeczeństwach. Hipisi wyróżniali się swoim wyglądem. Mieli długie włosy, tak zwane spodnie dzwony, dżinsy dzwony, kolorowe ubrania oraz, e, oraz filozofię opartą na pacyfizmie i haśle Make love not war, czyli czyń miłość, nie wojnę. Byli zwolennikami wolnej miłości, e, czyli, e, e, czyli charakteryzowała ich swoboda seksualna, byśmy tak powiedzieli. E, unikali instytucji, zarówno świeckich, jak i religijnych. Często wybierali wegetarianizm, a ich życie A ich, a ich życie było spontaniczne, pozbawione przywiązania do materialnych wartości. Ten ruch był odpowiedzią nie tylko na brutalność wojny w Wietnamie, ale także na rosnący dobrobyt, który ich zdaniem ograniczał wolność i autentyczność. Ruch hipisowski był kontynuacją młodzieży lat pięćdziesiątych, wychowanych na rock'n'rollu, którzy już wtedy mieli taką, jak, posiadali taką jakby nonszalancję, czyli bunt, czyli jakby lekceważenie do pewnych zasad i norm. Czy te zmiany miały wpływ na Polskę? To ja bym wolała zostawić waszej własnej refleksji. Należy pamiętać, że Polska znajdowała się za żelazną kurtyną, co ograniczało przepływ idei i ruchów społecznych Zachodu. Mimo to rezultatem rewolucji obyczajowej było między innymi wprowadzenie prawa do aborcji w Polsce, choć jego kontekst i motywacje były inne na Zachodzie. Pamiętajmy, że socjaliści, że komuniści walczyli z Kościołem. To przede wszystkim, a ponieważ że Kościół nie aprobował aborcji, w takim razie wprowadzenie prawa do aborcji było czymś takim e, zrobionym na przekór Kościołowi. Jeśli chodzi o sytuację kobiet w Polsce, była ona bardziej skomplikowana, e, e, ponieważ kobiety, choć były zachęcane do udziału w budowie socjalizmu na równi z mężczyznami, ale po pracy wciąż oczekiwano od nich pełnienia tradycyjnych ról społecznych, takich jak opieka nad dziećmi i prowadzenie domu. No dobrze, to tylko część tematu, który pozostawiam Wam do dalszej refleksji. Tutaj znajdziecie bibliografię. Na dziś to tyle i dziękuję za uwagę.